Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku spędzimy sobie kilka dni razem, ponieważ postanowiłam, że wezmę Was ze sobą na mój ostatni tydzień egzaminów. Co prawda nie mam egzaminów przez cały tydzień, więc to nie tak, że to będzie jakiś tygodniowy vlog, bo już dzisiaj mamy wtorek. Ja wczoraj egzaminów nie miałam, jak był poniedziałek. Ale postanowiłam sobie po prostu razem spędzimy te dni, w których te egzaminy mi wypadają. To będzie też ostatni taki szkolny vlog, bo no przez wakacje mam wolne, jak w każdej <laughs> szkole, więc dopiero następne school vlogi albo study vlogi wrócą w wrześniu. Tak więc uznałam, że to też będzie takie miłe, żeby zrobić ten ostatni, bo wiem, że Wy bardzo lubicie vlogi z szkoły, więc mam nadzieję, że Wam się też ten spodoba, chociaż tutaj szkoły pewnie będzie w tym wszystkim niewiele, bo na egzaminach to przychodzę na godzinę do szkoły, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja też w tym tygodniu mam pracę na produkcji, dlatego mamy 6 rano i jak widzicie, ja jestem w pracy, zrobiłam sobie standardowo kakałko i postanowiłam, że sobie podgrzeję pinsę z wczoraj, bo zostały, więc sobie wzięłam jedną i też będę zaraz jadła śniadanko, a potem standardowo biorę się do pracy. Plus tego jest taki, że mam tylko dosłownie produkcję, więc około 10 wychodzę już stąd, przez co nie koliduje mi to z egzaminami. A dzisiaj mam dwa egzaminy. Jest to egzamin z polskiego i to jest polski ustny oraz z angielskiego i z angielskiego mam dzisiaj pisemny. Tak więc jest troszeczkę stresik, ale nie bardzo, bo polski ogarniam. Nawet jak nie będę znać odpowiedzi na 100%, to ja wiem, że ja coś wykombinuję, bo ja to wszystko gdzieś tam mi świta. A angielskim stresuję, bo nie do końca ogarniam ten język, ale staram się być spokojna i wierzyć w to, że pójdzie mi dobrze. Wróciłam już do domu, zrobiłam też sobie obiadek i zaraz będę go jeść. W ogóle jak wracałam autobusem, to spotkałam moją koleżankę i spontanicznie poszliśmy razem do kawiarni, gdzie sobie przekąsiłam deser lodowy, tak więc jest już dość późno, bo też żeśmy długo gadały. I jak pracę skończyłam o 11, to teraz jest 14, ja jestem w domu, wpadłam do domu dosłownie tylko po to, by zrobić ten obiad i go zjeść. I lecę zaraz na egzaminy, bo zaraz mam jakoś autobus około 15 i o 16 mam pierwszy egzamin z angielskiego, a potem o 17 mam drugi egzamin z polskiego. Jestem ogółem dość spokojna, wiem, że dam sobie radę, wiem, że będzie dobrze. Pewnie się zestresuję przed egzaminem, przed samym wejściem na salę, ale jak na razie jest ok. No i w sumie nic ciekawego się dzisiaj za bardzo nie działo. W pracy było spokojnie, chociaż miałam taki dzień, gdzie wszystko leciało mi z rąk, rozlałam olej. Wiecie, jak ciężko jest posprzątać olej, jakie to jest ciężkie, bo przecież tego nie umyjesz mopem na mokro, bo woda, olej się nie łączą, więc to trzeba wszystko papierem, a to się tak szybko ten papier wsiąka, ten olej i strasznie dużo papieru na to musiało iść. No, jeszcze musiałam dużo rzeczy dorobić, bo mi się kurwa wszystko naraz skończyło. Ale ogółem było spoko, wyrobiłam się ze wszystkim na czas, ale miałam już takie, że kurwa, co jeszcze? W pracy też sobie wypiłam kawusię jeszcze przed wyjściem, no i poleciałam na autobus. No i potem, wiecie, spotkałam koleżankę, byłam w kawiarni, gdzie jadłam sobie bardzo dobry i bardzo ładnie wyglądający deser lodowy, który był wzorowany tym deserem banatofi, czyli wiecie, banan, takie tofi, coś takiego. Tam były chyba jeszcze lody waniliowe i tam były orzechy te arachaidowe. Jest naprawdę bardzo dobre, ale pod koniec mega słodkie. Już czułam się taka przesłodzona. No i już wychodzimy. Powiem Wam, że cały ten tydzień zapowiada się taki, że ja będę częściej poza domem niż w domu, bo cały ten tydzień mam pracę na rano oraz mam dużo załatwień poza domem, więc jest praca, domek ewentualnie i będziemy załatwiać dalej. Napisałam już ten angielski i napisałam go w miarę dobrze, więc jeśli moje przypuszczenia są słuszne, to będzie 3, a jeśli poszło mi lepiej niż zakładam, to będzie 4, ale w każdym bądź razie jest zaliczony i to jest najważniejsze. Wróciłam już do domku i zdałam oba egzaminy. Polski zdałam na 5, a angielski dowiem się dopiero w czwartek, gdy będę miała ustny angielski. Polski ustny nie był taki najgorszy. Dałam radę, miałam nawet spoko pytania, więc było spoko. Ale wróciłam sobie spokojnie do domku. Angielski też nie poszedł mi najgorzej. I teraz będę robić sobie matchę i nie wiem, co będę robić. Muszę zobaczyć na moją to-do listę, bo ja w sumie z mojej to-do listy dzisiaj niewiele wykonałam. A chciałabym się zacząć uczyć na ustny angielski, bo muszę sobie opracować te pytania, które dostaliśmy i przygotować odpowiedzi, bo jeszcze się za to nie wzięłam. Więc chciałabym to zacząć robić dzisiaj, bo jutro mogę mieć trochę mniej czasu, a w czwartek już jest ten egzamin, więc muszę mieć to w czwartek gotowe, ale muszę zobaczyć na moją to-do listę.
Hejeczka, witam Was w kolejnym dniu. Dzisiaj też mamy dwa egzaminy, tak jak ostatnio, ale dzisiaj mamy egzamin, który jest dla mnie najtrudniejszy i najbardziej stresujący, ponieważ mamy ustny angielski, do którego nie czuję się w pełni przygotowana, ale jeszcze tak duży stres mnie nie złapał, ponieważ jak patrzyłam na te pytania i przerabiałam je wstępnie z koleżanką, na większość pytań jestem w stanie coś wymyśleć, co prawda prawdopodobnie całkowicie niepoprawnie, ale z sensem takim, że każdy zrozumie, chociaż gramatyka to tam ała robi, ona ma ała, jak słucha mojego gadania. Więc jakoś się tak bardzo nie stresuję, bo wiem, że jakoś to ogarnę. Zrobiłam sobie kakałko. Myślałam, żeby sobie zrobić kawę, ale jednak 6 rano to chyba za wcześnie na kawę. A myślałam o kawie dlatego, że się dzisiaj obudziłam o 3, bo obudził mnie koszmar. W ogóle zauważyłam, że jak się stresuję, to mi się śnią jakieś koszmary o demonach i zawsze one mają taką samą strukturę, że krok po kroku wydarza się praktycznie to samo, tylko jest inna historia. Ta historia, którą miałam dzisiaj, była ciekawsza niż ta, którą miałam ostatnio, ale to jest dopiero teoria, bo dopiero tak zauważyłam, że miałam dwa razy. Więc muszę sprawdzić, czy rzeczywiście jest tak, że jak jestem zestresowana, to śnią mi się koszmary. I obudziłam się o 3 i uznałam, że już nie idę spać, no bo o 4 i tak mam budzik i wiem, że nawet jakbym zasnęła, to potem ostatecznie ciężej byłoby mi wstać, bo byłabym taka wyrwana ze snu, więc już uznałam, dobra, nie śpię. W tym czasie zmontowałam vloga na YouTube, bo w ogóle mam opóźnienie też w vlogu. Tym, który ma być, czyli jak już będziecie oglądać ten, to tamten już jest, to mam małe opóźnienie, ale zmontowałam go rano, jak leżałam w łóżku oraz jak jechałam autobusem, to go jeszcze dokończyłam montować i już mam zmontowanego vloga, więc najważniejsza rzecz na dzisiaj już jest z głowy, bo miałam to zrobić wczoraj, ale wczoraj uznałam, że wolę się pouczyć na ten angielski niż zmontować vloga. I w sumie dzisiaj właśnie głównie praca, później mamy egzaminy. No i chciałabym dzisiaj też nagrać podcast, ale nie wiem, czy się wyrobię tak naprawdę, bo po pracy wracam do domu i najpierw chcę dokończyć przygotowania na angielski, bo muszę tam jeszcze dopracować odpowiedź na kilka pytań, bo mimo wszystko, że czuję, że te pytania są w miarę łatwe, to wolę być przygotowana. No i potem jadę na te egzaminy, a mam egzaminy dość wcześnie dzisiaj, ponieważ pierwszy egzamin z fizyki mam już o 14 albo o 15, więc nie tak późno jak ostatnio, więc nie mam aż tak dużo czasu, żeby się przygotować. Więc nie wiem, czy zdążę nagrać ten podcast, bo też prawdopodobnie jak wrócę, to będę od razu się ogarniać do spania, żebym była w miarę wyspana, bo angielski mamy dość późno i cała klasa będzie zdawać, więc też nie wiem, czy uda mi się załapać jako pierwsza w kolejce. No jakby mi się udało jako pierwsza, no to wtedy sobie w miarę wcześniej też wrócę do domu i wtedy będę w stanie też nagrać podcast i mam tam chyba coś jeszcze do ogarnięcia, ale nie jestem pewna, bo jeszcze nie patrzyłam na moją to-do listę dzisiejszą. No, więc taki dzień się oto zapowiada. Trzymajcie za mnie kciuki, żebym ja zdała ten angielski.
Wróciłam do domu później niż planowałam, ponieważ tak się złożyło, że tego dnia miałam dużo rzeczy do zrobienia w pracy, wiecie, zrobić sosy na krowiczynki i to się wszystko tak złożyło, więc musiałam zostać dłużej niż planowałam. Wróciłam do domu, zjadłam sobie obiadek na szybko, spaghetti wleciało, czyli moje jedno z ulubionych dań. Spakowałam się do szkoły, mam tutaj potrzebne notatki. No i lecimy na pierwszy egzamin, który jest z fizyki i to jest tak naprawdę tylko podpisanie się i zatwierdzenie oceny. I potem mam 2 godziny przerwy, w których planuję się pouczyć na angielski i dokończyć notatki. Udało mi się wszystko zdać, juhu! Najgorsze mam ze sobą, czyli angielski. I pan powiedział, że nie jest najgorzej. To już jest duży sukces w moim wypadku. I nawet udało mi się z nim porozmawiać. Nie miałam takiego momentu zacięcia się, więc jestem bardzo zadowolona. Znaczy, że gdzieś tam też mój ten angielski idzie do przodu, że to nie są tylko moje domysły. <laughs> Mam już potwierdzenie, że tak rzeczywiście jest. Jezu, miałam taką ochotę na truskawki, cały czas z mną chodziły, więc jak wróciłam teraz, to od razu zrobiłam sobie truskawkowe rzeczy. I tak, zrobiłam sobie taki deserek z krem waniliowym, truskawkami i na górę dałam trochę bitej śmietany i trochę pistacji, bo Jezu, strasznie miałam ochotę. W ogóle jak jechałam autobusem, to miałam ochotę na wszystko i nic jednocześnie, dlatego tu jest taki miszmasz. Oraz do tego zrobiłam sobie matchę z truskawkową, czyli moją ulubioną. No i to jest moja kolacja. I jak to zjem i wypiję, to zrobię sobie journaling i lecę od razu się myć i spać, pomimo że jest dość wcześnie, bo jest dopiero 19, więc pewnie już o 21 będę w łóżku. Ale w tym tygodniu tak mam mało snu, mam taki niedobór snu, też ciągle gdzieś pędzę i chodzę w stresie, co mój organizm tego nie lubi, ja w ogóle nie lubię, jak dzieje się szybko, lubię gdzieś tam spokojnie i powoli. No ale wiadomo, czasami takie okresy w życiu się zdarzają, wiadomo, to jest tylko okres, zaraz to minie, w sumie jak się skończą egzaminy, to już będzie spokojnie, czyli od następnego tygodnia. No ale czuję, już odczuwam zmęczenie, dzisiaj w szczególności. Jeszcze ten cały tydzień jakoś dawałam radę, ale dzisiaj już mnie dopadło to zmęczenie, już na początku dnia oraz w pracy i teraz jeszcze w sumie po tych egzaminach to dobiło, bo resztki mojej <laughs> energii wykorzystałam na zdanie egzaminu z angielskiego, co nie jest dla mnie takie proste, tym bardziej, że to był egzamin ustny. I czuję się naprawdę padnięta i że mój umysł już tak słabo działa. Tak więc kolacyjka wlatuje, wypiję sobie matchę, zrobię sobie wieczorny journaling, lecę się myć i jak najszybciej spać, by choć jutro być trochę bardziej przytomną i wyspaną niż jestem dzisiaj.
Hejka! Witam Was kolejnego dnia, już trzeciego i to w sumie będzie ostatni dzień tego vloga, bo dzisiaj mam ostatni egzamin, mam dzisiaj egzamin z historii, na który zaraz będziemy iść, bo mam go zaraz po pracy. Wyjątkowo ten egzamin jest tak właśnie idealnie po pracy, że dosłownie wychodzę z pracy i idę od razu do szkoły i od razu mam egzamin, więc idealnie tak mógłby być każdy, żebym nie musiała jeździć autobusami w tej i we w te. No a potem odpoczynek i świętowanie, że zdałam szkołę. Jeszcze nie wiem, jak będę świętować, czy będę świętować dzisiaj, ale na pewno dzisiaj będę odpoczywać, bo jestem już po tym tygodniu totalnie przemęczona i odczuwam to na moim organizmie już na każdym możliwym po prostu poziomie. Jeszcze tylko brakuje, żeby zaczęła mi krew z nosa lecieć i wtedy już będzie cała checklista moich oznaków przemęczenia. Dzisiaj odpoczynek, jutro też będę odpoczywać. Już się nie mogę doczekać, aż się w końcu wyśpię. <laughs> To jest rzecz, na którą najbardziej czekam, żeby się w końcu wyspać, naprawdę. Później też tak naprawdę mam więcej dni wolnego, bo tak się ułożył mi grafik w pracy, że mam też tak naprawdę później 4 dni w tygodniu wolnego. Naprawdę sobie wtedy odpocznę i będę świętować zdanie szkoły. Jak będę się czuć na sile, to chciałabym sobie też dzisiaj pójść na siłownię. No, bo czuję, że mam ochotę się poruszać i bo czuję się taka pospinana. A też lubię siłownię, ona mi tam gdzieś, pomimo że trochę zabiera mi tej energii, no to też mi, można powiedzieć, ją dodaje, bo podnosi mi samopoczucie, humor i tak dalej. Ale to zobaczymy, jak będę się czuć na siłach. Już wróciłam i zdałam historię, ale nie jestem zbyt zadowolona, bo zdałam na 3+, a liczyłam na 4-5, więc tak Zepsuło mi to trochę średnią, bo już miałam tak ładnie i tak nie osiągnęłam mojego celu, który chciałam, ale było ładnie i mam tam teraz trójkę. Dwie trójki w sumie, bo jeszcze z angielskiego. Ale średnia jest powyżej 4, więc gdzieś tam jakiś mój cel, można powiedzieć, w pewien sposób się spełnił, bo zależało mi na tym, żeby średnia była właśnie na tej 4 ileś. Chciałam mieć powyżej 4,5, nie udało się, ale dalej jest to powyżej 4, więc gdzieś tam jakaś też tak bardzo zawiedziona nie jestem. Zjadłam obiad, zrobiłam sobie też poranny journaling. Co prawda zrobiłam go o 13, ale jest zrobiony. Wypiłam też sobie tak celebracyjnie mój soczek, bo kupiłam sobie soczek z Tymbarka, bo byłam w sklepie po drobne zakupy, tam wiecie, dwie, trzy rzeczy wzięłam. I teraz plan jest taki, że zrobię sobie drzemkę, taką 30-minutową do godzinnej.
bo czuję się zmęczona, a potem chcę sobie zrobić jakiś trening. Prawdopodobnie zrobię sobie w domu, bo myślałam, żeby iść na siłownię, ale kurczę, nie czuję się chyba na tyle na siłach po całym tygodniu praktycznie przemęczenia, żeby teraz iść machać ciężarami na siłowni. I zrobię sobie chyba trening, który odkryłam wczoraj, bo wczoraj znalazłam bardzo fajny trening, takie dance party, które lubię. No i do tego sobie oczywiście zrobię rozciąganie, jak zawsze po takim dance party. Więc gdzieś tam no, dalej będzie ten trening, a będzie on na tyle intensywny, że będę w stanie go wykonać, bo nie czuję się totalnie na siłach. A później właśnie mam w planach zaplanować content oraz zmontować podcast i resztę dnia poświęcić na dbanie o siebie. Jeszcze muszę iść na chwilę na miasto, wpłacić pieniądze na konto, bo mam w gotówce. No i to sobie chyba zrobię przed treningiem, bo potem do treningu pewnie się przebiorę, bo zazwyczaj ćwiczę w tym, co jestem ubrana, ale mam teraz takie spodnie, które są trochę takie bardziej przyciasne w biodrach i boję się, żeby mi blokowały ruchy, bądź mogłyby się rozerwać, jakbym tak mocniej machnęła tą nogą. Więc się na pewno przebiorę, więc pewnie przed tymi ćwiczeniami pójdę wpłacić te pieniądze. A teraz lecę na drzemkę.
Say what you gon' do to me. All I wanna do is spring this on ya.
Skończyłam ćwiczyć i siadłam sobie w ogóle w moim ostatnim ulubionym kącie. Bardzo lubię siedzieć na tym fotelu. Jest on mega wygodny i się tu rozsiadłam. Przygotowałam też sobie truskawki z bitą śmietaną, bo uznałam, że mam ochotę na jakąś taką słodką przekąskę. I teraz biorę mój laptop i biorę się za pracę, którą mam na dzisiaj związaną ze social mediami. Zrobiłam sobie kolację, udało mi się zmontować podcast, zaplanować content, więc jestem szczęśliwa, bo wyrobiłam się w tym spoko czasie. Zrobiłam sobie na kolację burgery, bo zostało mięso, więc tak naprawdę musiałam tylko podgrzać, ciepnąć wszystko do bułki i była to bardzo szybka i prosta kolacja, a nie chciało mi się zbytnio gotować. No i sobie zjem i potem będę szła robić sobie moje domowe spa.
Ja już jestem ogarnięta, też sobie poczytałam jeszcze książkę przed spaniem, więc idealny wieczór. Czuję się taka wypielęgnowana, jeszcze poczytałam książkę, no zarąbiście jest. I teraz już idę spać. Tak więc będziemy się już żegnać, no i widzimy się za niedługo w następnym odcinku. Bye bye!